No cześć, ja jestem Starlaixy i dzisiaj wyjątkowo nagrywam wam od razu kolejny odcinek z Mroczno Anielskich Spojrzeń na gry, tym razem Need for Speed Underground. Kontynuacja bestsellerowej gry Need for Speed Underground z roku dwa tysiące trzeciego, która odmieniła oblicze jednej z najpopularniejszych serii samochodowych wykreowanej przez koncern Electronic Arts. Produce-, producentami są Electronic Arts, wydawcami również Electronic Arts, no i wydawcami P L są Electronic Arts Polska. Gra została wydana w roku dwa tysiące czwartym, a dzień to dwunastego listopada. No dobrze, fabuła. Akcja Need for Speed Underground dwa osadzona została w całkiem nowym mieście Bayview. Jednakże fabuła gry stanowi bezpośrednią kontynuację wydane, wydarzeń ukazanych w poprzedniej odsłonie serii. Niepokonany w Olympic City, miasto z pierwszej części gry, bohater staje się niewygodny dla swoich byłych oponentów, którzy postanawiają pozbyć się go raz na zawsze. Nasz protagonista trafia do szpitala, zaś po północnej rehabilitacji postanawia zemścić się na swoim oprawcy. W tym celu udaje się do wspomniana-, wspomnianego Bayview, będącego prawdziwym rajem dla wszystkich <clears throat> maniaków tuningu oraz nielegalnych wyścigów ulicznych. Tam zyskuje sobie przychylność menadżerki Rachel Teller, granej przez Brooke Burke, oraz byłej dziewczyny swojego antagonisty Caleba, Nikki Morris, w tej roli Kelly Brook. No i mechanika. Mechanika rozgrywki Need for Speed Underground dwa stanowi wydatne rozwinięcie większości rozwiązań znanych z poprzedniki. Choć jednocześnie twórcy postanowili tu, postawili tu na znacznie większą swobodę zabawy, typowo na przykład dla serii Grand Theft Auto czy Driver. W trakcie gry możemy bowiem swobodnie eksplorować e, skąpaną w mroku metropolię, podzieloną na pięć sporej wielkości dzielnic, do których dostęp uzyskujemy sukcesywnie w miarę postępów rozgrywki. Oprócz uczestnictwa w kolejnych wyścigach związanych z warstwą fabularną gry, możemy też wyzywać na pojedynki innych napotkanych przypadkowo kierowców i samodzielnie odkrywać ciekawe miejsca, takie jak lokalizacje sklepów z częściami samochodowymi, samochodowymi czy miejsca zbiórek entuzjastów nielegalnych wyścigów. W porównaniu do pierwowzorów w grze pojawiło się kilka zupełnie nowych trybów rozgrywki, oprócz typo-, typowych dla gatunku wariantów takich jak sprint, tor, drag czy drift, możemy także sprawdzić się w kilku nietypowych trybach, na przykład outrun, wyścig bez ustalonej trasy, w której musimy oddalić się od rywala na co najmniej trzysta metrów, showcase, jazda na czas do określonego miejsca, lecz bez narzuconej z góry trasy, Street X, krótkodystansowy wyścig na okrążenia odbywające się na torach używanych do driftu oraz O R L, czyli Underground Racing. Legius złożony z kilku wyścigów, zmagania sześciu kierowców na torze lub lotnisku. Właśnie. Przejdźmy może teraz do samej gry.
Okej, więc to jest właśnie Need for Speed Underground dwa i co mogę powiedzieć na temat tej gry? Szczerze mówiąc, nie będę miał za wiele do powiedzenia, e, ponieważ jeśli ma być szczera, e, to nie jest ten Need for Speed, który aż tak jakoś bardzo przypadł mi do gustu. Może coś powiem na temat grafiki. Grafika wygląda dobrze. Powiem tak szczerze, jak na dwa tysiące czwarty rok grafika prezentuje się dobrze. Nie mam tutaj praktycznie nic do zarzucenia. Jak na ten rok grafika wygląda naprawdę dobrze, ładnie ogólnie wygląda, więc no tutaj za grafikę jak najbardziej mogę dać plusa. Audio. No, jeździmy sobie tymi samochodami, wiadomo. E, są te samochody też wiadomo różnorodne, mamy e, samochodów dosyć sporo, więc no e, mamy ogólnie wiadomo czym się ścigać. Zaś jeśli chodzi o e, ogólnie o audio, no to jest dobrze, więc tutaj właściwie też no, e, nie mam e, praktycznie nic do zarzucenia. E, jest ogólnie ok. Ale teraz może przejdę do e, punktu o nazwie grywalność. Szczerze mówiąc, e, wiecie, to jest moja perspektywa. Wy możecie mieć zupełnie inną perspektywę i nie zamierzam wcale twierdzić, że ta gra jest zła, ponieważ nie uważam też, że ta gra jest zła, tylko po prostu ta gra e, nie spada mi aż tak do gustu jak inne Need for Speedy. Oglądałem sobie tą grę u Gamerspace'a, między innymi, i szczerze mówiąc po prostu fabuła tej gry i również e, wyścigi akurat tej gry aż tak mi nie spadają do gustu, jak to było w innych częściach Need for Speeda. Nie będę jednak też twierdziła, że gra jest zła, ponieważ nie taki jest cel tego odcinka. Po prostu nie jest to ta część Need for Speeda, która aż tak mi przypada do gustu. Wyścigów jak najbardziej, no mamy trochę tych wyścigów, mamy te drifty, mamy te tory, yy, mamy te, te dodatkowe wyścigi, których nie było w innych częściach Need for Speeda i za to mogę dać plusa. Ogólnie za to, co w tym momencie przedstawiliśmy na gry online, mogę dać plusa, że wiadomo, jest tam swobodny tryb, kiedy to możemy sobie zwiedzać to miasto, tylko po prostu jeśli ma być szczera, to to miasto nie robi na mnie aż takiego wrażenia. Po prostu, szczerze mówiąc, to miasto z mojego punktu widzenia nie jest aż tak e, charakterystyczne, jak chociażby Palmont City z Need for Speeda Carbona albo Rockport z Need for Speeda Most Wanted, bądź też nawet te wszystkie lokalizacje z Need for Speeda The Runa, które o wiele bardziej zapadają w pamięć. Tutaj to po prostu z mojego punktu widzenia e, no brakuje mi do czegoś, po prostu to nie jest to miasto, które spadło mi do gustu jak e, te miasta z tych innych części Need for Speeda. Również bardziej mi się podobało miasto z Need for Speeda Undercovera. E, Ktoś by oczywiście mógł twierdzić, że wiadomo, grafika w tym Undercoverze jest zbyt brzydka jak na rok, w którym ta gra została wydana, a tutaj grafika jest lepsza. No, może teoretycznie tak, ale po prostu jakoś bardziej do gustu, o wiele bardziej spadło mi miasto właśnie z Need for Speed Undercovera. Tutaj, jeśli mam być szczera, to To jest taka, powiedziałbym, średnia też Need for Speeda. Mamy wiadomo te różnorodne rzeczy do zrobienia, mamy tutaj wiadomo co robić w tej grze, mamy te różnorodne wyścigi, ale po prostu z mojego punktu widzenia ta gra nie wciąga aż tak bardzo, to jest oczywiście mój punkt widzenia, wy się możecie z tym totalnie nie zgadzać, ale po prostu z mojego punktu widzenia ten Need for Speed nie wciąga aż tak bardzo, jak chociażby Need for Speed Most Wanted, albo i również Need for Speed, nawet The Run. Ludzie tak narzekają na The Run, ale co mówię, The Run miał sporo akcji w sobie, mieliśmy naprawdę różnorodne lokacje. Tutaj po prostu tego aż z mojego punktu widzenia nie czuć i po prostu no brakuje mi to czegoś, jeśli mamy scera, no. Mamy tutaj, jak sami widzicie, cutscenki w formie takich komiksów. Jeśli mamy scera, nie za bardzo mi to spada do gustu, tak szczerze mówiąc.
Let me give you everything in the Bayview race.
Wolałem między innymi cutscenki z Need for Speed Most Wanted, kiedy to widzieliśmy, kiedy to po prostu mieliśmy takie pełnoprawne cutscenki.
It's not exist yet. It's the race scene here is
Tutaj na chwilę obecną mamy takie cutscenki w formie komiksów i średnio mi to ogólnie do gustu spada.
whatever you like, you can find it. Know where to look. Drag, drift, circuits, and the scene runs so deep, the race believe.
Zaś co do tego, no, jakie mamy miasto? No miasto ogólnie jest nawet dosyć
With that comes an opportunity for some serious money. Best of all, there's an invitation underground racing for the elite driver, where the coin and the props are off the hook.
obszerne. Nie jest jakoś bardzo małe, ale po prostu nie spada mi aż tak do gustu jak inne, inne miasta z innych części Need for Speeda.
Take
Fabuła też mi za bardzo nie spada do gustu. No tutaj mamy tego głównego antagonistę znaleźć, dotrzeć do, do tego głównego antagonisty i go pokonać.
town. Star. Lizard under the hood.
Ale z tego pamiętam, to nie mieliśmy praktycznie jakichkolwiek scen z nim, tylko po prostu mieliśmy to backstory, że tam nasz główny bohater ma coś za złe i mamy go pokonać i to właściwie, z tego pamiętam, byłoby na tyle.
Hey, dude. She set aside
Więc no, trochę z mojego punktu widzenia słabo, Razer na pewno był lepszy, również też lepszy na pewno był Marcus Blackwell z Need for Speed The Runa, no ale mamy oczywiście mnóstwo samochodów, możemy też te samochody, wiadomo, rzecz jasna jakoś tuningować, więc no to jak najbardziej jest spoko, że takie rzeczy są w tej grze, ale po prostu no nie jest to, Need for, nie jest to, te, nie jest to ta część Need for Speeda, yy, która aż tak mi do gustu spadła.
Hey, by the way, I forgot to mention that there's a lot of action in the I've installed the race location Go out there and start making a name for yourself.
Mamy też między innymi drifty też w tej grze, ale szczerze mówiąc to mi się drifty bardziej podobały w sumie w Carbonie. Tak szczerze mówiąc, bardziej mi się w Carbonie drifty podobały niż w tej grze akurat. No ale fakt faktem, że mm, trochę takich wyścigów jest yy, i na pewno w tej grze mamy co robić. Tylko po prostu to nie jest ta część Need for Speeda, która akurat mi aż tak spada do, do gustu jak innym. I szczerze mówiąc, to będzie taki trochę niemrawy odcinek, ponieważ nie mam tutaj za wiele do powiedzenia, więc właśnie dlatego taki odcinek, no można powiedzieć, trochę niemrawy i po prostu odcinek, w którym mało co mówię.
Będzie to taki odcinek strasznie krótki, więc myślę, że już może przejdę do podsumowania. Podsumowując, Need for Speed Underground dwa, mimo tego, że można by rzec, że wypowiedziałem się na temat tej gry trochę bardziej negatywnie, to nie uważam, że to jest zła gra. To nie jest zła gra jak Life is Strange albo Life is Strange Colors, bądź też The Last of Us dwa, tylko po prostu to jest gra, która nie przypada mi aż tak do gustu, no. Po prostu jak oglądałem tą grę u Gamerspace'a, to szczerze mówiąc jakoś nie chciało mi się dalej tej gry oglądać, ponieważ yy, nie byłem w stanie się wciągnąć w tą grę yy, za bardzo. I również yy, no, grafika jest spoko jak najbardziej w tej grze. Yy, grafika jest ok jak najbardziej, audio jest też ok, ale po prostu z mojego punktu widzenia grywalność, z mojego punktu widzenia od razu mówię, nie robi na mnie aż takiego wrażenia. Wolałem bardziej miasta, między innymi z Need for Speed Most Wanted, bądź te z, te, bądź te, te lokacje z Need for Speed The Run, to jest bardziej mi się podobało Palmont City z Need for Speed Carbon. No ale to, że mam takie zdanie, to nie świadczy wcale o tym, że uważam, że ta gra jest zła, bo nie jest, jak też mówiłam. Każdy może mieć swoją opinię na temat tej gry. Ja mam akurat trochę gorszą opinię, ale to też nie świadczy o tym, że nienawidzę tej gry, bo twierdzę, że ta gra jest słaba. Po prostu z mojego punktu, punktu widzenia ta gra jest taka średnia, powiedziałabym. Takie, dałabym tej grze takie sześć i pół na dziesięć, tak co mówiąc. Ale to wcale nie świadczy o tym, że gra jest zła, bo nie jest. Jeśli ktoś chce, to jak najbardziej e, polecam zagrać tą grę, ponieważ wam się ta gra może bardziej spodobać niż mi. No ale ja po prostu wolę inne też Need for Speed'a, jak między innymi o wiele bardziej wolę Need for Speed Most Wanted. No ale wam zostawię do rozstrzygnięcia to, czy warto w tą grę zagrać bądź nie. Czy warto w ogóle się tą grą e, dłużej, dłużej zainteresować. No ale dobra, ja w tym momencie będę kończyła ten odcinek. Wiem, że taki trochę niemrawy, no ale chciałem jak najszybciej się wypowiedzieć, wypowiedzieć na temat tego Need for Speed'a, za, żeby to już mieć z głowy. No a w kolejnym odcinku wypowiem się na temat Krapa. Tak, na temat Krapa, na temat trzeciej części yy, krapistnej trylogii, która została bezpodstawnie stworzona tylko po to, żeby właściwie doić pieniądze na naiwnych graczach, którzy to będą w tę gry grać, a mianowicie Czarnobyl. Wypowiedziałem się na temat Czarnobyla jeden, Czarnobyla dwa, a w kolejnym odcinku wypowiem się na temat trzeciego Czarnobyla, czyli Czarnobyla trzy Underground.
You got your feet.
No całe szczęście, że nie ma Czarnobyla cztery.
Of victory.
No ale dobra, ja w tym momencie kończę, to będzie na tyle.
How you won, just by how much.
Bywajcie.